Kurwa!
No dawaj!
Dawaj, Jacek, nie...
Dawaj, napierdalaj go, Jacu!
Tak, nagrywaj to! Czarnia jedzie! Na dbl. O, już do seranie!
No lejcie się w pizdę, kurwa!
Ci już kurwa w bok.
Dawaj! No Jacuś, wyjeb mu!
No co tylko do siebie mówicie, kurwa, no lej go!
No dawaj, Jacuś, podejdź!
20 minut już nic. Sekund znaczy.
Co, już nagrywasz?
O!
Z bombą nam, kurwa, leć tam.
Dawaj! Teraz go kop!
Nie. O tak. O, machamy!
Po mordzie go!
O!
Ale gardy trzymajcie, chłopaki, bo tak to chuj.
Dawaj, Jacuś, jak ten, jak Adamek!
Bombę prosto mi styka, kurwa.
Napierdalać się.
No wal! I nagle jutro!
Ale lipa!
Masz tu. No w ryj mu wyjeb.